Wyobraź sobie, że jesteś znany jako najmądrzejszy człowiek w historii. Ktoś, kto w oczach wszystkich otrzymał od Boga niezrównaną mądrość, zdolny przewodzić i prosperować jak żaden inny król. Jednak nawet najmądrzejszy człowiek, legendarny król Salomon, uwikłał się w związki, które omal nie zniszczyły jego życia, wiary i królestwa. Ostrzegł nas. Istnieją specyficzne postawy, które mogą całkowicie zmienić przebieg związku i przekonał się o tym w bolesny sposób. Ale w końcu, jaką ukrytą lekcję na temat zaufania pozostawił nam Salomon? Co tak naprawdę miał na myśli, ostrzegając nas przed pewnymi postawami? W tym filmie omówimy nie tylko to, czego nauczył nas Salomon, ale także sposoby rozpoznawania zachowań, które mogą być sygnałami ostrzegawczymi w związkach, a wszystko to w oparciu o prawdziwe historie kobiet, które go otaczały. Pozostań do końca, aby odkryć, jak ta mądrość może zmienić sposób, w jaki postrzegasz i ufasz. Salomon, syn Dawida, to zagadkowa postać w historii biblijnej. Mimo że obdarzony był wyjątkową mądrością, był poddawany niepróbom, a jedna z najgłębszych dotyczyła jego żon i konkubin. Miał wokół siebie około tysiąca kobiet i, co zaskakujące, właśnie ta liczba związków przyczyniła się do jego upadku. Czego możemy się nauczyć z ich błędów i obserwacji? I co najważniejsze, czego powinniśmy za wszelką cenę unikać? Przygotuj się na zgłębienie odwiecznych lekcji Salomona na temat zaufania i relacji. Jeśli myślisz, że miłość i mądrość zawsze idą w parze, ten film może cię zaskoczyć. Aby w pełni zrozumieć lekcję Salomona, musimy wrócić do kontekstu jego czasów. Salomon żył u szczytu ery królów izraelskich. Jego panowanie odznaczało się wspaniałością, jakiej świat nigdy wcześniej nie widział. Świątynia Jerozolimska, którą zbudował, była jednym z największych architektonicznych i duchowych cudów starożytnego świata. Chociaż Salomon był wielkim przywódcą, nie był wolny od zawiłości życia osobistego. W poszukiwaniu sojuszy politycznych zgromadził dużą liczbę żon pochodzących z różnych środowisk i kultur. A każda nawiązana przez niego relacja niosła ze sobą nowe wyzwania, wierzenia i zwyczaje. Relacje te ostatecznie wpłynęły na jego zachowanie, a nawet na wiarę, odwracając go od ścieżki, której nauczał innych. W Księdze Królewskiej widzimy, że gdy Salomon poślubiał cudzoziemki, stopniowo ulegał wpływom ich wierzeń. Chociaż nie miał zamiaru przyjmować praktyk pogańskich, stopniowo pozwolono na wprowadzenie w Izraelu praktyk kultu innych bogów.
Mądrość Salomona ostrzega nas przed potęgą cichych wpływów. W wielu przypadkach nie jest to oczywista zdrada, ale subtelna zmiana wartości i przekonań, która infiltruje i osłabia podstawy zdrowego związku. Pomyśl o nowoczesnym związku. W jaki sposób pewne postawy i przekonania mogą stopniowo zmieniać zachowanie człowieka. Salomon przypomina nam, abyśmy zwracali uwagę na postawy, które wydają się nieszkodliwe, ale mogą powoli od człowieka od zasad. Często osoba, która na pierwszy rzut oka wydaje się idealna, potrafi ukryć cechy, które nie są tak oczywiste. W przypadku Salomona dostrzegł piękno i inteligencję w swoich cudzoziemkach. Nie zdawał sobie jednak sprawy, że przymiotom tym towarzyszyły przekonania i praktyki sprzeczne z jego wartościami. W tym miejscu uczy nas, że zaufanie jedynie pozorom lub pierwszemu wrażeniu może być fatalnym błędem. Prawdziwa natura człowieka ujawnia się dopiero z biegiem czasu i przy dbałości o szczegóły. Jak dziś rozpoznać te cechy w związku? Nauczenie się zauważania, kiedy ktoś jest prawdziwy, a kiedy tylko tworzy wyidealizowany obraz, jest ponadczasową lekcją. Jednym z największych żalów Salomona było to, że pozwolił, aby kobiety w jego życiu osłabiły jego wiarę. Przez cały okres swoich związków zaczął porzucać praktyki duchowe, oddalając się od Boga. To dystansowanie było stopniowe, ale głębokie. On, który kiedyś był tak pobożny, stał się podatny na wpływy, które oderwały go od jego własnej duchowej istoty. Dla Salomona to rozstanie spowodowało pustkę, której nie mogło wypełnić całe jego bogactwo i mądrość. Wielu z nas znalazło się w sytuacjach, w których nasze relacje oddalają nas od tego, kim naprawdę jesteśmy lub od wartości, które cenimy. Ten rodzaj wpływu może być podstępny, stając się źródłem wewnętrznego konfliktu. Salomon uczy nas, że na zaufanie należy zapracować i je pielęgnować, a nie coś, co można dawać bezkrytycznie. W swojej chęci do zawierania sojuszy związał się z kobietami, które niekoniecznie podzielały jego wartości i zasady. To spowodowało, że w końcu zaufał ludziom, którzy mieli inne zainteresowania niż jego własne, co ostatecznie wpłynęło na jego osąd i zboczyło z ustalonej przez niego ścieżki duchowej. Lekcja z tego jest jasna. Nigdy nie powinniśmy ślepo ufać komuś tylko ze względu na bliskość lub długość związku. We współczesnych związkach łatwo jest pomylić zażyłość z zaufaniem. Bliskość fizyczna lub emocjonalna nie oznacza automatycznie, że daną osoba zasługuje na nasze całkowite zaufanie. Zaufanie należy zdobywać dzięki konsekwentnemu podejściu i okazywać je z biegiem czasu. Mądrość Salomona przypomina nam, że należy zawsze zwracać uwagę na intencje otaczających nas osób.
Jako król wiedział, że jego żony często kierowały się pobudkami politycznymi lub materialnymi, aby zbliżyć się do niego. Salomon padł ofiarą własnej hojności, gdyż ufał, że jego moc i życzliwość wystarczą, aby chronić królestwo i ludzi, których kochał. Jednak ich żony wykorzystały to zaufanie do wdrożenia własnych praktyk i wpływów. W prawdziwym życiu często zdarza się, że niektórzy ludzie zwracają się do nas z ukrytymi zamiarami, czy to w interesach finansowych, czy emocjonalnych, czy nawet w celu wykorzystania naszej pozycji lub wpływów. Salomon ostrzega nas, abyśmy uważali na prawdziwe interesy bliskich nam osób, zwłaszcza w sytuacjach związanych z zaufaniem. Salomon pozostawia nam także ważną naukę o tym, że czyny mówią głośniej niż słowa. Często dawał się uwieść czułym słowom i pozornie pełnym oddania gestom swoich żon. Jednak te same kobiety utrzymywały również swoje pogańskie praktyki religijne i zachowania, które były sprzeczne z wartościami Salomona i wiarą Izraela. Salomon zdał sobie sprawę, ale zbyt późno, że słowa mogą być puste, jeśli nie towarzyszą im spójne działania. W związku, gdy po słowach danej osoby nie idą odpowiednie działania, powinno to służyć jako ostrzeżenie. Salomon przypomina nam, że prawdziwy charakter człowieka ujawnia się na podstawie jego działań na przestrzeni czasu, a nie tylko tego, co mówi. Salomon radził sobie także z subtelnymi manipulacjami, które z biegiem czasu kształtowały jego zachowanie i osłabiały jego zdolność oceny sytuacji. Czasami wywierano na niego presję, aby poddał się praktykom sprzecznym z jego zasadami, co doprowadziło go do zaakceptowania postaw, o których wiedział, że nie są idealne. Wiele z tych manipulacji pozostało początkowo niezauważonych, aż stały się rutyną w twoim życiu. We współczesnym związku manipulacja może przybierać formę emocjonalnego szantażu, obwiniania lub subtelnej krytyki. Salomon uczy nas, abyśmy uważali na ludzi, którzy nieustannie próbują wpływać na nasze decyzje, zwłaszcza gdy oddala to nas od naszych wartości i zasad. Kolejnym błędem Salomão nie było zbadanie przeszłości i wartości kobiet, które wprowadził do swojego życia. Każda z jego żon miała historię i kontekst kulturowy, a te czynniki wpłynęły na ich zachowania i wartości. Ignorując te poprzedniki, Salomon dopuścił do wprowadzenia w swoim królestwie praktyk, o których nawet nie myślał. W dzisiejszych czasach poznanie historii osoby, z którą decydujemy się na związek, pozwala uniknąć przykrych niespodzianek w przyszłości.
Salomon pokazuje nam, jak ważne jest zrozumienie kontekstu osoby, która znajduje się obok nas, ponieważ ujawnia to wiele na temat tego, jak ta osoba zachowa się w najróżniejszych sytuacjach. Salomon, dając się ponieść namiętnościom, ignorował drobne oznaki zachowania, które mogłyby uświadomić mu prawdziwe zamiary niektórych jego żon. Początkowo były one subtelne, jednak z biegiem czasu stały się bardziej widoczne, przyczyniając się do jego odejścia od wartości duchowych, których wcześniej bronił. W każdym związku małe znaki często ujawniają wielkie prawdy. Salomon ostrzega nas, abyśmy nie ignorowali drobnych zachowań, które są sprzeczne z naszymi wartościami, ponieważ te znaki mogą wskazywać na większe problemy, które mogą ujawnić się w przyszłości. Salomon przekonał się, że bez wyraźnych granic wpływy zewnętrzne mogą łatwo dominować. Choć bardzo kochał swoje żony i konkubiny, pozwolił sobie na poddanie się praktykom i wpływom, o których w głębi duszy wiedział, że są niewłaściwe. Nie wyznaczając ograniczeń, Salomon pozwolił, aby te relacje wpłynęły na jego przekonania, wartości, a ostatecznie na jego panowanie. We współczesnym kontekście ustalenie granic w związku jest niezbędne, aby zachować indywidualność i szanować osobiste wartości drugiej osoby. Granice pomagają zachować to, co dla nas ważne i uniknąć przyszłych konfliktów. Przez całe swoje doświadczenia Salomon musiał mieć poczucie, że niektóre postawy jego żon nie są zgodne z jego własnymi wartościami i intuicją. Jednak zignorował te uczucia i poszedł dalej, co przyczyniło się do negatywnego wpływu na jego decyzje. Intuicja jest często jednym z najważniejszych narzędzi pozwalających zidentyfikować problemy, zanim staną się nieodwracalne. W związkach nasza intuicja często ostrzega nas o zachowaniach i postawach, których racjonalnie możemy nie zauważyć. Salomon uczy nas cenić tę intuicję i ufać jej, ponieważ może ona uchronić nas przed decyzjami, które w przeciwnym razie mogłyby być szkodliwe. Mając tak wiele żon i konkubin, Salomon doświadczył różnorodnych związków, ale wiele z nich stworzyło cykl emocjonalnej zależności. Zaangażował się w dynamikę, która wymagała jego ciągłej uwagi i poświęcenia, do tego stopnia, że stał się emocjonalnie zależny od zadowalania i utrzymywania tych połączeń. Ta zależność osłabiła jego skupienie się na roli króla i życiu duchowym. W zdrowym związku niezbędna jest równowaga emocjonalna. Kiedy związek powoduje nadmierną zależność, tracimy zdolność do podejmowania obiektywnych decyzji i swobodnego działania. Salomon przypomina nam, jak ważne jest kultywowanie autonomii emocjonalnej w celu utrzymania równowagi. Salomon uczy nas, że przejrzystość jest niezbędna, aby uniknąć nieporozumień i przyszłych konfliktów.
Chociaż był świadom pewnych praktyk i wierzeń swoich żon, brakowało mu przejrzystości w ustalaniu jasnych oczekiwań dotyczących wartości i praktyk królestwa, które byłyby akceptowalne. Ten brak jasności pozwolił ich żonom wprowadzić elementy, które zagrażałyby duchowości Izraela. Przejrzystość jest jednym z kluczy do trwałego związku. Szczerość w kwestii naszych oczekiwań, ograniczeń i przekonań to sposób na uniknięcie konfliktów i promowanie relacji opartej na zaufaniu i wzajemnym szacunku. Salomon, znany ze swojej mądrości, zdał sobie sprawę, że najskuteczniejsze relacje to takie, które sprzyjają rozwojowi duchowemu i osobistemu. Wiele jego żon zachęcało go, aby zgłębił praktyki oddzielające go od Boga, a kiedy nie stawiał oporu, jego wiara osłabła. To oderwanie spowodowało poczucie pustki i żalu. We współczesnym związku wybór partnerstwa, które szanuje i wspiera duchowość każdej osoby, ma fundamentalne znaczenie. Salomon ostrzega nas o znaczeniu relacji, które pomagają nam się rozwijać i utrzymują nas blisko naszych wartości. Mimo całej swojej mądrości Salomon pokazał, że wiedza i zrozumienie nie zawsze wystarczą, aby uchronić nas przed błędami. Jego historia uczy nas, że prawdziwa mądrość to nie tylko posiadanie wiedzy, ale także stosowanie jej w naszych codziennych wyborach. Nawet najmądrzejszy człowiek w historii może być podatny na negatywne wpływy, jeśli ignoruje własne lekcje. Ta lekcja dotyczy każdego z nas. Nie wystarczy mieć informacje i radę. Sekret polega na tym, aby żyć zgodnie z tym, co wiemy, że jest dla nas najlepsze. Mądrość stosowana, a nie tylko teoretyczna, jest tym, co naprawdę nas chroni. Salomon, chcąc znaleźć satysfakcję w niezliczonych związkach, zdystansował się od własnego poczucia tożsamości. Nawiązując kontakty z ludźmi, którzy nie podzielali jego wartości, zaczął wchłaniać cechy i wpływy, które nie odpowiadały jego istocie. W końcu Salomon zdał sobie sprawę, że aby mieć zdrowe relacje, niezbędna jest samowiedzą. Pozwala nam zrozumieć, co naprawdę cenimy i kim chcemy być. We współczesnych związkach łatwo jest zagubić się we wzajemnych oczekiwaniach i wpływach. Salomon przypomina nam, że zanim komuś się poświęcimy, musimy zrozumieć, kim jesteśmy, jakie wyznajemy wartości i czego tak naprawdę szukamy. Salomon także padł ofiarą swojej pychy. Wierzył, że dzięki temu, że jest królem i otrzymał mądrość od Boga, będzie odporny na negatywne wpływy. Ta duma zaślepiła go na ryzyko, jakie podejmował, otaczając się ludźmi, którzy nie podzielali jego wiary i wartości. Z biegiem czasu duma uniemożliwiała mu rozpoznawanie znaków ostrzegawczych i ostatecznie zboczył ze swojej ścieżki.
W życiu codziennym duma może sprawić, że uwierzymy, że jesteśmy niezniszczalni lub że nasze wybory nie będą miały żadnych konsekwencji. Salomon uczy nas, że musimy wykazać się pokorą, rozpoznać nasze ograniczenia i przyznać się do wywierania na nas szkodliwego wpływu. Chociaż Salomon miał wiele żon, wiele z tych związków nie opierało się na prawdziwym zaangażowaniu, lecz na sojuszach politycznych lub indywidualnych interesach. Ten typ relacji, w której brakuje szczerego i wzajemnego zaangażowania, staje się pusty i pozbawiony znaczenia. Salomon pod koniec życia zdał sobie sprawę, że wartość związku polega na prawdziwym partnerstwie i wzajemnym oddaniu. We współczesnym związku wzajemne zaangażowanie jest niezbędne, aby relacja mogła się pomyślnie rozwijać. Salomon przypomina nam, że aby związek był głęboki i trwały, obie strony muszą być w równym stopniu zaangażowane i chętne do inwestowania czasu i wysiłku. Salomon wiedział, że żony często wywierały na niego wpływ, aby odstąpił od wartości danych mu przez Boga. Dał się poddawać wpływom praktyk religijnych i kulturowych, które nie odpowiadały nauczaniu, którego bronił. To pokazuje, że niezależnie od tego, jak mądry jest ktoś, pokusa i wpływy zewnętrzne są stałymi siłami wymagającymi czujności. W dzisiejszych czasach nieustannie odczuwamy pokusę, aby postępować wbrew naszym własnym zasadom, czy to pod wpływem innych ludzi, czy ogólnie społeczeństwa. Życie Salomona przypomina nam, że należy uważać, aby nie ulec tym pokusom, zwłaszcza gdy zagrażają one naszej prawości. Pomimo swej mądrości Salomon miał trudności z uczeniem się na własnych błędach. Kiedy zdał sobie sprawę, że niektóre utrzymywane przez niego relacje szkodzą jego wierze i przywództwu, mógł odejść, ale zdecydował się nie ustępować. Takie zachowanie pokazuje, że niezależnie od tego, jak inteligentna jest osoba, należy wykazać się pokorą, aby rozpoznać i skorygować błędy, zanim się pogłębią. W każdym związku wszyscy popełniamy błędy. Sekret polega na rozpoznaniu tych błędów i próbie ich naprawienia, zamiast upierać się na ścieżce, o której już wiemy, że jest szkodliwa. Salomon przypomina nam, że prawdziwa mądrość polega na uczeniu się na błędach i działaniu, aby zapobiec ich powtórzeniu się. Salomon miał wiele żon, które odwodziły go od wiary, ale miał też w swoim życiu ludzi, którzy udzielali mu dobrych rad i zachęcali do duchowości. Jednak nie zawsze słuchał tej rady, preferując wpływy, które podsycały jego bezpośrednie pragnienia. Ten wybór odciągnął go od pierwotnego celu. W przyjaźniach i związkach ważne jest, aby cenić tych, którzy szanują i wzmacniają nasze wartości i naszą duchowość. Salomon przypomina nam, abyśmy szukali ludzi, którzy pomogą nam wzrastać i realizować nasz cel.
Salomon przez całe swoje życie szybko budował relacje, jednak nie dawał tym związkom czasu potrzebnego do zdrowego rozwoju. Pośpiech w nawiązywaniu powierzchownych połączeń doprowadził do braku solidności i głębi w wielu związkach. Uczy nas, że aby związek był prawdziwy i trwały, trzeba go budować cierpliwie i mądrze. W dzisiejszych czasach wiele relacji zaczyna się i kończy szybko z powodu braku cierpliwości i zaangażowania w kultywowanie głębokiej więzi. Salomon przypomina nam, że silne relacje wymagają czasu i prawdziwego zaangażowania emocjonalnego. Salomon intensywnie przeżył doświadczenie kontaktów z kobietami z różnych kultur i religii, a ten stały kontakt doprowadził go do odejścia od własnych ideałów i wiary. Pod koniec życia zrozumiał, że w związku ważne jest, aby partnerzy mieli podobne cele, aby uniknąć przyszłych konfliktów i nieporozumień. Bez tego dostosowania każda osoba ma tendencję do podążania w jednym kierunku, a związek staje się źródłem zużycia. We współczesnych relacjach istotne jest dostosowanie oczekiwań i celów od samego początku. Salomon przypomina nam, że gdy partnerzy mają wspólną wizję życia, związek staje się bardziej harmonijny i trwały. Żony Salomona przez całe życie skłaniały go do przyjmowania praktyk religijnych i kulturowych sprzecznych z jego własnymi wartościami. Z biegiem czasu zdał sobie sprawę, że ochrona wartości jest podstawą zrównoważonego i sensownego życia. Kiedy odłożymy na bok nasze zasady, w końcu stracimy naszą prawdziwą istotę. W dzisiejszym świecie łatwo jest poddać się wpływowi tego, co nas otacza, także w relacjach międzyludzkich. Salomon przypomina nam, jak ważna jest ochrona naszych wartości i otaczanie się ludźmi, którzy szanują tę istotę. Dzięki swoim doświadczeniom Salomão zdał sobie sprawę, że lojalność jest jednym z najważniejszych filarów budowania solidnych relacji. W niektórych swoich związkach doświadczył, jak to jest zostać zdradzonym, co wpłynęło na harmonię w jego pałacu. Wzajemna lojalność wzmacnia zaufanie i sprawia, że związek jest naprawdę bezpieczny. Lojalność tworzy środowisko bezpieczeństwa i szacunku w związku. Salomon uczy nas, że ta lojalność jest niezbędna, aby dwoje ludzi czuło się cenionych i oddanych sobie nawzajem. Salomão doświadczył w niektórych swoich związkach dynamiki manipulacji emocjonalnej. Żony czasami wywierały na niego wpływ, aby podejmował decyzje, których nie chciał. Uświadomił sobie, że ważne jest, aby zidentyfikować te zachowania i nie poddawać się presji, która odrywa go od wartości i obowiązków lidera. W życiu codziennym wszyscy jesteśmy poddawani manipulacji emocjonalnej. Salomon ostrzega nas, jak ważne jest, abyśmy byli świadomi nacisków, na jakie jesteśmy wywierani, oraz zachowywali niezachwianie w swoich decyzjach, aby nie ulegać wpływom i robić to, czego nie chcemy. Salomon szukał pokoju w swoich związkach, ale często otaczały go konflikty i spory.
Zdawał sobie sprawę, że aby związek był naprawdę zdrowy, musi zapewniać spokój, a nie generować ciągły stan napięcia. Obecność częstych konfliktów jest oznaką, że być może będziesz musiał ponownie przemyśleć swój związek. W zdrowym związku musi panować równowaga i spokój. Salomon przypomina nam, że prawdziwa miłość nie generuje ciągłego stresu, ale raczej spokój i bezpieczeństwo. Salomon przez całe życie miał trudności z szanowaniem ograniczeń swoich żon i często był nadmiernie pobłażliwy. Ten brak jasności i poszanowania ograniczeń miał negatywne konsekwencje dla jego życia osobistego i duchowego. Nauczył się, że w związku istotne jest szanowanie przestrzeni i specyfiki drugiej osoby. W związku szanowanie ograniczeń partnera jest niezbędne, aby obie strony czuły się szanowane i cenione. Salomon uczy nas, jak ważna jest wiedza o tym, jak daleko można się posunąć i szanowanie indywidualnej przestrzeni innych. Wraz ze swoimi licznymi żonami Salomon odkrył, że nie wszyscy są gotowi odbyć tę samą duchową podróż. Niektórzy ludzie wpłynęli na niego, aby podążał różnymi praktykami i przekonaniami, odwracając go od ścieżki, którą uważał za właściwą. Ta lekcja przypomina, że duchowość w związku to coś, co musi być pielęgnowane i szanowane przez obie strony. W związku ważne jest dzielenie się pragnieniem duchowego wzrostu. Salomon przypomina nam, że przebywanie obok osoby, która dzieli to samo zadanie, wzmacnia relacje i nadaje cel związkowi. Z czasem Salomon zauważył, że w wielu jego związkach nie było wzajemności. Dawał z siebie wszystko, ale nie otrzymał tego samego w zamian, co powodowało ciągłe niezadowolenie. Doświadczenie nauczyło go, że prawdziwie znaczący i zdrowy związek to taki, w którym obaj partnerzy są jednakowo gotowi zaangażować się w związek i inwestować w niego. W dzisiejszych związkach wzajemność jest tym, co podtrzymuje prawdziwe połączenie. Salomon przypomina nam, że jeśli tylko jedna strona dołoży wszelkich starań, związek stanie się wyczerpujący i niemożliwy do utrzymania. Życie Salomona pokazuje nam, że czasami podejmował on porywcze i pochopne decyzje, zwłaszcza w odniesieniu do swoich żon. Zdawał sobie sprawę, że cierpliwość i spokój są niezbędne, aby uniknąć konfliktów i decyzji, które w dłuższej perspektywie mogłyby mieć negatywne skutki. Salomon nauczył się, że cierpliwość pozwala nam widzieć sprawy jaśniej i podejmować lepsze decyzje w naszych związkach. We współczesnych związkach cierpliwość pozwala uniknąć nieporozumień i pozwala nam patrzeć na innych z większą empatią. Salomon pokazuje nam, że zachowując spokój i cierpliwość, możemy zbudować solidniejszy i harmonijny związek. Salomon w niektórych swoich doświadczeniach pozwolił, aby kłamstwo i intryga przejęły kontrolę nad jego związkami. Boleśnie przekonał się, że bez prawdy nie da się zbudować prawdziwego, trwałego związku.
Przejrzystość i szczerość są podstawą prawdziwego i zdrowego związku. W życiu małżeńskim uczciwość tworzy bezpieczne i godne zaufania środowisko. Salomon przypomina nam, że prawda jest podstawą każdego związku, który ma się rozwijać i trwać. Przez całe życie Salomon zauważył, że w niektórych jego związkach, zwłaszcza między żonami, stała się rywalizacja, co wywołało intrygę i zazdrość. Rozumiał, że prawdziwa miłość nie szuka rywalizacji, ale raczej jedności. Ta lekcja jest cenna, ponieważ pomaga nam zachować harmonię i pokój w naszych relacjach. We współczesnym związku należy pamiętać, że obaj partnerzy powinni być razem, aby się wspierać i wzmacniać, a nie konkurować. Salomon uczy nas, że eliminując ducha rywalizacji, możemy stworzyć środowisko wzajemnego szacunku i współpracy. Salomon w swoich związkach musiał nauczyć się przebaczać i otrzymywać przebaczenie. Rozumiał jednak również, że przebaczenie nie powinno oznaczać tolerowania postaw, które ranią i okazują brak szacunku. Umiejętność przebaczania jest podstawą, ale równie ważne jest, aby nie pozwalać na powtarzanie się szkodliwych zachowań. W związku przebaczenie jest niezbędne, aby przezwyciężyć błędy i zbudować coś trwałego, ale nie możemy akceptować ciągłego braku szacunku. Salomon przypomina nam, że przebaczając, musimy także wyznaczyć granice, aby zachować dobro. Pod koniec życia Salomon zdał sobie sprawę, że wybór żon bezpośrednio wpłynął na jego trajektorię i przeznaczenie. Rozumiał, że istotny jest dobry wybór ludzi, z którymi wchodzimy w interakcję, ponieważ mają oni moc, która może nas wzmocnić lub sprowadzić z naszej ścieżki. W dzisiejszych związkach dobry dobór partnerów jest niezbędny do zrównoważonego i szczęśliwego życia. Salomon ostrzega nas, jak ważne jest otaczanie się ludźmi, którzy naprawdę dodają wartości i pomagają nam się rozwijać. Salomon podejmował wiele decyzji, kierując się wyłącznie emocjami, co doprowadziło go do skomplikowanych sytuacji. Zdał sobie sprawę, że przy podejmowaniu decyzji w związkach konieczne jest zrównoważenie rozumu i emocji, aby wybory były świadome, a nie impulsywne. W każdym związku pozwolenie emocjom przejąć kontrolę może prowadzić do pochopnych decyzji i żalu. Salomon uczy nas, że równowaga między rozumem a emocjami ma fundamentalne znaczenie dla utrzymania zdrowego związku. Podróż Salomona pokazuje nam, że w najlepszym okresie był blisko Boga. Ta duchowa więź zapewniła mu równowagę, spokój i przewodnictwo. Kiedy jednak odszedł, zaczął podejmować decyzje, które godziły w jego uczciwość. Salomon rozumiał, że bliskość z Bogiem jest kluczem do pełnego i zrównoważonego życia.
W dzisiejszych czasach związek z duchowością lub wyższymi wartościami daje nam poczucie celu i pomaga nam dokonywać bardziej świadomych wyborów, zgodnych z naszymi zasadami. Z biegiem czasu Salomon zdał sobie sprawę, że w związku bardziej niż uroda fizyczna czy pozycja społeczna liczy się prawdziwe towarzystwo. Uznał, że prawdziwa wartość związku polega na tym, że ma się przy sobie kogoś, kto jest partnerem w podróży, który idzie razem i jest obecny w chwilach wyzwań. W obecnych związkach łatwo dać się ponieść początkowej atrakcyjności lub statusowi, ale tym, co naprawdę podtrzymuje związek, jest towarzystwo. Salomon przypomina nam, abyśmy cenili tego, kto jest przy nas w dobrych i złych chwilach. Salomon, człowiek, który rządził mądrze i pomyślnie, udzielił nam cennych lekcji poprzez swoje doświadczenia związane z miłością, lojalnością i duchowością. Zdawał sobie sprawę, że równowaga, cierpliwość, szacunek dla własnych wartości i bliskość Boga są niezbędne do spełnionego życia. Mimo że był najmądrzejszym królem, stawił czoła wewnętrznym wyzwaniom i pokazał nam, że wszyscy ciągle się uczymy. Salomon pozostawił nas z przypomnieniem, że prawdziwa mądrość polega na podejmowaniu świadomych decyzji i budowaniu relacji, które odzwierciedlają to, kim naprawdę jesteśmy. Przestrzega, jak ważne jest przestrzeganie znaków i wybieranie firm, które podzielają te same wartości, cenią spokój, szacunek i prawdziwą miłość. Oby więc każdy z nas zastosował te lekcje do własnego życia i wyborów, zawsze poszukując mądrości, miłości i pokoju w swoich związkach. Podobało Ci się wideo? Jeśli tak, koniecznie zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwonek, aby otrzymywać więcej takich treści. Zostaw polubienie, aby wesprzeć naszą pracę i w komentarzach podziel się, która z lekcji Salomona najbardziej do Ciebie przemówiła. Porozmawiajmy o tym.